Jeżeli myślicie, że ostatnia edycja Milionerów już się skończyła, jesteście w błędzie. Dziś ktoś może znów wygrać milion. Proszę Państwa, powitajmy Jolantę Świetlistą.
Jak to się włącza? Okej, już mam. Dzień dobry. Jestem Jolanta... Jolanta... Jolanta...
Cześć Jolu, jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Chciałabym przedstawić mojego jednorożca. Ma na imię Puszek, nazywa się Wabi. Chciałabym również pochwalić się moimi super uszami. Na Allegro kupiłam. Zresztą widać chyba. Markowe. No, czuję się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że wygram to milion złotych, bo chciałabym za to sobie kupić takie białe kozaczki. Widziałam je w C C Deichmann.
Dobrze, to może przejdziemy do pierwszego pytania.
Dobrze.
Jak masz na imię? A. Kazimierz. B. Bogusław. C. Jolanta. Czy może D. Stefan.
Bardzo trudne pytanie. Nie wiem, czy zdołam na nie odpowiedzieć.
Pamiętaj o kołach ratunkowych.
Wydaje mi się, że Stefan albo Kazimierz.
Też bym tak stawiał.
Ale zaryzykuję i chyba postawię na Jolantę. To chyba jest odpowiedź C.
Weź C, definitywnie.
Definitywnie, w ostateczności.
Może skusisz się na jakieś koło ratunkowe.
Nie dziękuję.
Masz je trzy.
Na przystawkę.
Na sto procent. Dobrze, zaznaczmy odpowiedź C, Jolanta. To prawidłowa odpowiedź.
Uuu, <laughs> ale super!
Wygrałaś dwieście pięćdziesiąt złotych. Kolejne pytanie. Jak nazywał się pierwszy król Polski Bolesław Chrobry? Odpowiedź A. Mieszko pierwszy. B. Polska nigdy nie miała króla. C. Bolesław Chrobry. Czy może D? Nie wiem, ale prowadzący to bardzo przystojny gość.
<laughs> D na pewno prawdziwe. Ym, jednak wydaje mi się, że hello, Polska króli nie miała, ale i to poproszę.
Odpowiedź B.
Ale w sumie to poproszę zmian. Bo chciałabym pytanie do publiczności chyba. Tak, to będzie odpowiednie.
D- definitywnie?
Tak, definitywnie.
Może skusisz się na telefon do przyjaciela.
Nie mam przyjaciół.
Rozumiem. Weźmy pytanie do publiczności.
Publiczność wybiera w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach odpowiedź D.
Czyli?
Nie wiem, ale prowadzący to bardzo przystojny gość.
W takim razie zrobię im na złość i postawię odpowiedź Bolesław Chrobry? Tak, tak, to poproszę, tak.
Odpowiedź C, tak?
Tak, to poproszę.
Definitywnie?
Definitywnie.
Na sto procent.
Nie. Na dwieście.
Nie ma innej opcji.
Dobrze, proszę zaznaczyć.
Już się nie wrócisz.
Dziękuję.
Na pewno.
Tak.
Dobrze, zaznaczmy odpowiedź C.
Co za emocje.
Gratuluję, masz już gwarantowane pięćset złotych. Czy chcesz grać dalej?
Uuu, oczywiście.
Dobrze, kolejne pytanie. Kto jest bohaterem epopei narodowej? Pan Tadeusz. A. Pan. B. Epopej narodowy. C. Pan Tadeusz. Czy może D. Koza.
No hello, to jest chyba oczywiste, nie? No oczywiście, że koza. No, czy ty se... Kto to w ogóle te pytania układał? To oczywiście, że jest koza. Ale nie wiem, trochę mi się pan Tadeusz jakoś kojarzy.
Jesteś na dobrym tropie.
Wiem. To może...
To może drogą eliminacji.
Spytam się mojego jednorożca. Ciekawe, co on na to powie. Zaciął się, przepraszam. Tak, mój jednorożec podpowiada mi i ja mu ufam, że to będzie odpowiedź yy, C, pan Tadeusz. Tak więc proszę to zaznaczyć w stu procentach definitywnie, jak to pan mówi. Proszę się śpieszyć, o dwudziestej zamykają centra handlowe, a jeszcze chciałabym zdążyć do C C Deichmann.
W porządku, zaznaczmy odpowiedź C. Gratuluję, panie jednorożcu. Witamy po reklamie. Czas na pytanie za dwa tysiące pięćset złotych. Grasz dalej?
Oczywiście, że tak.
Pamiętaj, że możesz wszystko stracić.
Wiem. Gram dalej, na pewno.
A więc, dokończ przysłowie. Kto rano wstaje? A. Temu buty. B.
Poczekaj, chłopciu, przypomniało mi się coś, Boże, taka zabawna historia. Byłam, byłam w tym. Rano oczywiście, też mi się skojarzyło, bo to było rano. Byłam w New Yorkerze, nie? I chciałam przymierzyć tusz do rzęs, nie? A babka na to, że mogę przy lustrze, a ja na to do niej, hello, co ja mam przy wszystkich przymierzać? No to ona, ale tu nie ma w ogóle tuszy do rzęs. A ja mówię, no to po co mi kobieto głowę zawracasz, nie? I w ogóle jaką ja miałam z niej bekę, to poszłam rozczarowana do H and M-u, nie? Czy tam Himu, czy jak to tam oni na to mówią, już nie wiem, angielskie nazwy trudne, nie?
No i poszłam i tam mieli tusze do rzęs, nie? I błyszczyki. Poszłam przymierzyć, se kupiłam po dwie. Naprawdę super było. No.
Wzruszyła mnie ta historia.
Mnie również.
Więc dokończ przysłowie. Kto rano wstaje? A. Temu buty. B. To się nie wyśpi. C. To dzwoni budzik. Czy może D. Temu Pan Bóg daje.
Wszystkie odpowiedzi są poprawne według mnie. Każdy by chciał mieć buty. Jak rano wstajesz, to się nie wyśpisz, nie? No, a Pan Bóg daje, no ale w sumie to jak może dać? Wydaje mi się, że to jest taka najbardziej podchwytliwa odpowiedź i chyba ją chcę zaznaczyć, tak.
Definitywnie.
Definitywnie.
sto procent.
dwieście.
Nie zastanowisz się nad odpowiedzią C?
A jak brzmiała?
To dzwoni budzik.
No, różnie.
Kusząca propozycja, prawda?
Bo budzik to jest taki zegarek, nie? I on dyndza, nie? Jak się obudzisz, nie?
Tak myślę.
No, no. A budzik może być również w telefonie, to znaczy alarm. A nie każdy ma budzik, czyli to nie pasuje. No to jest chyba logiczne, hello? No. Także poproszę o odpowiedź D, temu Pan Bóg daje.
Definitywnie.
Już mówiłam. Czy ty myślisz, że jestem głupia?
Nie wątpię.
W takim razie chcę, abyś zaznaczył, chłopciu, odpowiedź D.
Dobrze, zaznaczmy odpowiedź D. Gratulacje, to dobra odpowiedź.
O, ale super.
Przejdźmy do następnego pytania.
To już ostatnie? Bo się śpieszy.
Na szczęście tak.
To dobrze. To już o milion, tak?
Tak, tak.
Dobrze.
A zatem, kto prowadzi program Ela Kajdan pyta? A. Ela Kajdan.
Chwila, to wiem. To nie koza, tylko ta... Mm, Ewa Kajdan. Jest taka odpowiedź? Jest?
Ewa.
No.
Ewa Kajdan.
Nie, Ela, Ela. Jakie są odpowiedzi?
Ela Kajdan. A. Ela Kajdan. B. Sprzedawca z warzywniaka. C. Koza. Czy może D. Żeluś.
Kurde, teraz wątpiłam. Ale w takim razie poproszę telefon do przyjaciela.
W porządku. W... Jola wybrała telefon do przyjaciela. Z kim mam się połączyć?
Yy, może z yy, moją yy, taką kiedyś była moją przyjaciółką, wiem, że jest bardzo inteligentna. Oczywiście jest również blondynką jak ja. W takim razie poproszę zadzwonić do Halinki. Czy Grażyna? Nie pamiętam. Do Grażyny, chyba Grażyna miała, tak.
Niech będzie. Zadzwońmy do Grażyny.
A mój Boże, to chyba była nie, nie Grażyna, tylko Halina. To chyba do Haliny, tak. Halina odbierze, tak, jak nie Grażyna, to Halina. Poproszę do Haliny.
Niech będzie. Zadzwonimy do Haliny.
No co się dzieje?
Co teraz?
To w takim razie poproszę jakiegoś widza z, wid, z, z, wid, z, z, pu- z publiczności, aby mi pomógł. Może tam w, w paski. Y, czy, y, cza, y, br, kurde, zapomniałam, jaki to jest kolor. Te czarne, szare, br, y, granatowe. Poproszę ją. Jak masz na imię ty, ty, tu? Chodź, proszę. No proszę, dalej. Dzień dobry, jak masz na imię?
No cześć, jestem Olka.
O, ładne imię. P- y, mogłabyś mi pomóc?
Ale w czym?
Będziemy przyjaciółkami na chwilę, okej?
No dobra.
No spoko, to por- proszę powtórzyć pytanie.
Kto prowadzi program Ela Kajdan pyta? A. Ela Kajdan. B. Sprzedawca z warzywniaka. C. Koza. Czy może D. Żeluś?
No i jak myślisz, Olka?
No mi się podoba Żeluś, nie? Ale no nie wiem. E, może ta Ela Kajdan? No nie wiem, no. Myślę, no.
Mi też się ta Ela wydaje.
No to chyba to, nie? No.
No to w takim razie poproszę A, Elę Kajdan.
Definitywnie.
Poczekaj, chwyć mnie za rękę. Tak, definitywnie.
Nie przemyślisz tego dłużej.
Nie.
Mamy czas.
Mówię, że nie mam.
Możesz wszystko stracić.
Mówiłam wcześniej, że nie mam czasu.
To ostatnie pytanie.
A kupisz mi buty?
No oczywiście. <laughs> Poproszę tą A. Definitywnie w ostateczności tysiąc dwieście, trzysta, pięćset procent.
W porządku. Zaznaczmy odpowiedź A.
Jeszcze bardziej.
Ela Kajdan. Przykro mi, Jolu. Butów nie kupisz. To błędna odpowiedź.
<laughs> Jak błędna? Czy to jest poprawna? Kto wymyślał te pytania? No to jest poprawne. Jeszcze raz proszę przeczytać.
Niestety to błędna odpowiedź. Zejdź mi z oczu.
No przecież! To jest... No proszę. Proszę tutaj zobaczyć. Tu pisze, kto prowadzi program Ela Kajdan. I jest Ela Kajdan. Głupia nie jestem. Proszę zaznaczyć i proszę mi powiedzieć, że wygrałam ten milion złotych. No ja się śpieszę. Proszę mi tu nie mówić, że przegrałam, bo ja wiem, że wygrałam.
Pani Jolu.
A ja chcę te buty.
Chce ona te buty i ja też.
To nie w tym programie.
Co za... No trudno.
Schodzą na...
Wiem, ja też. Boże. Boże, chłopcie, jak mogę.
Kończmy tą żenadę. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Milionerów.